Dzień dobry, dzień dobry. Witamy się z Wami z naszego ogrodu. Jak zauważyliście, ostatnio pogoda nam nie dopisuje, cały czas pada, ale przez to nasza trawa jest soczyście zielona i rośnie jak szalona. Nie musimy już jej zupełnie podlewać. Ale przez to, że przez ostatnie dwa lata totalnie nie mamy czasu na koszenie trawy, a tą trawę powinno się kosić trzy razy w tygodniu, także dla nas wybawieniem są kosiarki samojeżdżące. I dziś będziemy testować kosiarkę samojeżdżącą Anthbot Genie trzy tysiące. Ostatnio troszeczkę marudziliście, że testowaliśmy kosiarkę za kilkanaście tysięcy złotych, więc tym razem ta kosiarka jest o połowę tańsza, gdzie jest na trzy tysiące metrów kwadratowych, ale odpowiednio modele niższe są odpowiednio też tańsze, także myślę, że powinniście być zainteresowani. Zaraz Wam pokażemy, co jest w zestawie, jak przebiega instalacja, jak trzeba zmapować nasz trawnik, co powiem Wam, że jedna z opcji mapowania trawnika mocno mnie zaskoczyła, bo żadna poprzednia kosiarka tego nie miała, a myślę, że dla wielu z Was byłaby to super opcja. Także zaczynamy testy.
W zestawie od producenta otrzymujemy instrukcję obsługi w języku angielskim i niemieckim, mobilną stację R T K wbijaną do ziemi, dobrze zabezpieczonego robota koszącego, dużych rozmiarów stację ładowania, zasilacz oraz przewód przedłużający. Anthbot prezentuje się naprawdę zgrabnie, dwa duże koła napędowe wyposażone w gumowane kolce, obudowa wykonana z solidnych materiałów, a co najważniejsze posiada cztery kamery, które w połączeniu ze sztuczną inteligencją sprawiają, że robot świetnie radzi sobie w terenie i bez problemu omija wszystkie przeszkody. Dodatkowo mamy przyciski funkcyjne, którymi możemy rozpocząć pracę robota bez sięgania po telefon. Kosiarka posiada jeden duży talerz tnący wyposażony w pięć ostrzy. Oprócz kół napędowych robot wyposażony jest w dwa koła przednie poprawiające jego stabilizację. Instalacja nie jest skomplikowana. Stację ładowania musimy przymocować na równym podłożu za pomocą śrub dodanych do zestawu. Stację R T K wbijamy w ziemię i łączymy ze stacją ładowania i przewodami zasilającymi. Stacja ładująca i R T K musi zapewniać stabilny sygnał i dostęp do internetu. W międzyczasie ładujemy kosiarkę i ściągamy aplikację, przechodzimy do mapowania trawnika. W naszym wypadku musimy to wykonać ręcznie za pomocą smartfona, ale jeśli posiadacie trawnik z wyraźnie zaznaczonymi granicami, można skorzystać z funkcji automatycznej, gdzie kosiarka zrobi to za nas. Po wyznaczeniu wszystkich krawędzi naszego trawnika robot wraca do stacji dokującej, a my w tym momencie możemy ustawić harmonogram pracy kosiarki, wybrać wysokość koszenia trawy w zakresie od trzech do siedmiu centymetrów, kierunek koszenia trawnika oraz głębokość najeżdżania na obrzeża. Z dodatkowych funkcji możemy wyznaczyć strefy zakazane, wydzielić więcej niż jeden obszar koszenia lub ustawić robota, by obkaszał wyłącznie obrzeża. Szerokość koszenia to dwadzieścia centymetrów, a w przeciągu jednej godziny robot potrafi skosić nawet sto pięćdziesiąt metrów kwadratowych.
Przy czym trzeba pamiętać, że czym bardziej skomplikowany teren, na przykład więcej drzew, zakamarków, stref niedozwolonych, tym ta wartość będzie odpowiednio mniejsza. Poziom hałasu tej kosiarki to mniej niż pięćdziesiąt osiem decybeli, więc na pewno żaden sąsiad nie będzie narzekał na niedzielne koszenie trawnika. Pomimo napędu na jedną oś robot może podjechać pod wzniesienie o nachyleniu czterdziestu pięciu procent, ale po zrobieniu naszego prywatnego testu mogę śmiało stwierdzić, że bez problemu poradzi sobie z o wiele większą stromizną, więc jeśli Twój teren jest nierówny, to ta kosiarka się na nim świetnie sprawdzi. Jeśli chodzi o obkaszanie obrzeży, to możemy sobie to tutaj regulować, wysokość koszenia oraz ile robot ma najeżdżać na obrzeże, tak żeby idealnie dociąć trawnik po bokach. I może Cię to zaskoczy, ale Anthbot Genie jest zabezpieczony przed kradzieżą, więc jeśli ktoś by postanowił przygarnąć robota bez naszej wiedzy, to robot wysyła sygnały dźwiękowe oraz informacje w aplikacji. Jeśli chodzi o konserwację i czyszczenie naszej kosiarki po skończonej pracy, to do tego możemy śmiało użyć węża ogrodowego i całe podwozie umyć bieżącą wodą. Poziom odporności robota na działanie wody to I P X sześć, czyli urządzenie jest odporne na silny strumień wody, więc jeśli chciałbyś, aby Twoja kosiarka pracowała również w deszczu, to jest taka możliwość po wcześniejszym zaznaczeniu tej opcji w aplikacji. Kosiarkę wspomaga sztuczna inteligencja, to znaczy, że urządzenie podczas pracy nie tylko wykrywa przeszkody na drodze, ale rozpoznaje ludzi i zwierzęta, co w połączeniu z czterema kamerami zapewnia bezpieczeństwo Twoim pupilom.
To, że robot nie ma przewodu obwodowego, jest już chyba standardem i nie musi to nikogo dziwić, że tego instalować nie potrzeba. Stacja R T K, pomimo tego, że jest i robot pracuje w okolicy domu, e, paneli fotowoltaicznych, które są pod zadaszeniem i drzew, ani razu nie zgubił zasięgu, więc, e, nawet to, że producent zaleca instalację tego, e, trzy metry od domu bądź drzew, nie stanowi w naszym przypadku żadnego problemu, bo ani razu podczas pracy robot nie zgubił sygnału i ani razu nie przestał kosić. Jeśli miałbym się do czegoś przyczepić, to na pewno stacja R T K mogłaby mieć seryjnie montowany trochę dłuższy przewód, bo na chwilę obecną, montując stację ładowania, zawsze musimy mieć to na względzie, żeby mocować ją w takim miejscu, żeby później nie było problemu z zainstalowaniem tej tyczki. Natomiast sama stacja ładowania jest, y, bardzo dobrze skonstruowana. Dzięki jej dużym rozmiarom podczas ładowania tego robota jest on na niej całkowicie umieszczony, dzięki czemu nigdy nie było problemu z całkowitym jego naładowaniem.
I to by było na tyle z naszej prezentacji. Mam nadzieję, że Wam się ona podobała i że pokazaliśmy wszystkie cechy. E, musicie sami stwierdzić, czy taki robot jest dla Was odpowiedni, czy spełnia Wasze wszystkie oczekiwania. Dla mnie najfajniejszą opcją jest to, że możemy, możemy go umyć z węża ogrodowego, ale również to, że omija wszystkie przeszkody. U nas często w trawniku leżą zabawki Teodora, jak i sam Teodor, a robot świetnie sobie radzi z omijaniem takich przeszkód, więc to jest dla nas najważniejsze. Pięknie też kosi trawę, jesteśmy bardzo zadowoleni, trawa wygląda super. Także tyle ode mnie i jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to piszcie, sekcja komentarzy jest dla Was, postaramy się odpowiedzieć i widzimy się w kolejnym odcinku.